W ostatnim Q cztery moja wartość sprzedaży na głównym koncie Allegro wyniosła prawie czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych, a w samym najgorętszym okresie, czyli od połowy listopada do połowy grudnia, wyniosła ponad dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych sprzedaży w jeden tylko miesiąc. Oczywiście każdy może sprzedawać po kosztach i chwalić się obrotem, ale i tak najbardziej liczą się zyski. U mnie w ten jeden miesiąc z tych dwustu osiemdziesięciu tysięcy złotych zarobiłem około pięćdziesiąt trzy tysiące złotych na czysto. Jak udało mi się to osiągnąć? Jedno słowo: konwersja. Gdy wejdziemy sobie w moje statystyki, łączna liczba wizyt przez ten miesiąc na Allegro wyniosła czterdzieści trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt. Natomiast liczba transakcji wyniosła pięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt dziewięć. To oznacza konwersję na poziomie trzynastu procent. Kosmos! Na stu ludzi, którzy wchodzili w moją ofertę, aż trzynastu kupowało. Rzadko kiedy jakikolwiek sklep internetowy ma takie konwersje, dlatego właśnie Allegro jest takie świetne i pomimo tych prowizji, jakie się płaci od sprzedaży, można naprawdę konkretnie zarabiać i to trochę na automacie. W sensie, jak już rozhulacie konto, będziecie tylko optymalizować reklamy, e, i macie pracownika do pakowania paczek, to po prostu dzień w dzień widzicie, jak pieniądze do Was płyną. Jedynymi problemami, jakie macie w czwartym kwartale, to czy wyrobicie się spa- ze spakowaniem wszystkich zamówień i czy nie zabraknie Wam towaru. Ale wracając, jak przygotować się właśnie do Q cztery? Czwarty kwartał, jak wiadomo, składa się z października, listopada i grudnia. Jednak od kilku lat wzrost sprzedaży odczuwalny jest dopiero od początku listopada. Kiedyś było to bardziej płynne i od początku października ta sprzedaż zaczęła rosnąć i pikowała, e, przez pierwsze dwa tygodnie grudnia. Teraz jest tak, że ta sprzedaż za bardzo się nie zmienia. Może lekko widzimy wzrost dziennych zamówień, ale bardzo delikatnie i następnie na początku listopada, po wszystkich świętych, zaczyna się boom. Ludzie zaczynają myśleć o świętach, mamy Black Friday, e, czy Black Weeks już teraz, mamy Mikołaja szóstego grudnia i to wszystko się kumuluje i jest po prostu ogień sprzedażowy. Dlatego jeżeli się martwicie, że mamy połowę października, wszyscy gadają o tym magicznym czasie Q cztery, a wy nie widzicie jeszcze żadnych zmian, to spokojnie, nie martwcie się, poczekajcie na listopad. I teraz ważne, wiedząc już mniej więcej, jak zmienia się ruch na Allegro w Q cztery, ustalcie sobie strategię cenową. Największy błąd sprzedawców, jaki ja widzę, to brak manipulacji ceną. Jak ja to zazwyczaj robię? Jeżeli dla przykładu cena regularna produktu to sto złotych, to w takim przypadku w październiku już obniżam lekko cenę do dziewięćdziesięciu pięciu złotych. Na początku listopada do dziewięćdziesięciu złotych.
Później w kluczowym miesiącu zdobywania ruchu, czyli no w listopadzie, obniżam cenę nawet do osiemdziesięciu pięciu złotych. I przypuśćmy, że mam dw-, dwadzieścia procent marży netto przy sprzedaży za sto złotych, więc przy sprzedaży za osiemdziesiąt pięć złotych <clears throat> zostaje mi jeszcze pięć złotych zysku. I wtedy pod koniec listopada, gdy już mam wybitą aukcję, olbrzymi ruch, no bo mam po prostu bardzo niską cenę, wracam do wyjściowej ceny stu złotych. Ale nie robię tego z dnia na dzień, tylko codziennie powiedzmy po dwa złote daję cenę do góry i tak przez tydzień. Dzięki temu w grudniu na samym początku mam rozbujaną ofertę i regularną cenę. I na koniec wisienka na torcie. W ostatnim tygodniu sprzedażowym, czyli osiemnasty dwudziesty czwarty grudzień, ustawiam cenę między sto dziesięć a sto dwadzieścia złotych. Dlaczego? No, po pierwsze, ludzie wtedy są i tak zdesperowani, żeby kupić coś na święta, bo to ostatni dzwonek. Po drugie, wielu konkurentów już się wyprzedało, nie mają, e, towarów, więc jest mniejsza konkurencja. I po trzecie, i tak jesteście w topce, więc możecie pozwolić sobie na taki zabieg. W długim terminie nie wpłynie to na waszą sprzedaż. I tak działam dla dziewięćdziesięciu pięciu procent moich ofert właśnie w Q cztery. Ktoś teraz może zapytać, a co z pozostałymi pięcioma procentami? I tak przechodzimy do ostatniej zasady, chyba najważniejszej, mianowicie wykorzystanie Allegro Days. Ale nie chodzi mi tutaj o zwykłe Allegro Days, że obniżamy cenę i mamy etykietę o obniżce, tylko chodzi mi o ale obniżkę Allegro Black Week. To, jak mało sprzedawców z tego korzysta, mnie po prostu powala. Ale obniżka polega na tym, że obniżacie cenę dla waszej oferty o x procent, na przykład dziesięć procent w programie i wtedy Allegro zwraca Wam to obniżone dziesięć procent na Wasze saldo. I jedyny Wasz koszt to dodatkowa prowizja od sprzedaży. Dla przykładu, jeżeli macie produkt za sto złotych i obniżycie go nagle do osiemdziesięciu pięciu złotych w programie, ale obniżka, no to kupujący za-, się za-, na niego po prostu rzucają, tak? No bo, e, cena jest bardzo niska, kupują za to osiemdziesiąt pięć złotych, a te piętnaście złotych Allegro Wam oddaje do Waszego salda, czyli zarabiacie tak, jakbyście sprzedawali za sto złotych. No po prostu <laughs> magia. To pozwoliło mi w ostatnim Q cztery na rozbujanie moich, e, paru ofert i sprzedawanie, e, już nie w setkach, a w tysiącach sztuk. Są tylko trzy haczyki. E, no, nie możecie obniżać sobie ceny od tak, tylko od najniższej ceny z ostatnich trzydziestu dni. E, dlatego uważajcie z obniżaniem cen w październiku, bo później będziecie musieli zaoferować zniżkę od obniżonej już ceny, no, co mija się z celem.
Drugi haczyk, gdy oferta się skończy, bo na przykład wszyscy wykupią Wam towar w jeden dzień, to po wznowieniu oferty, nawet kolejnego dnia, promocja się już skończy. Ja tak miałem rok temu na jednym z moich produktów, gdzie zapomniałem zwiększyć liczbę sztuk i miałem tam chyba ostatnie dwadzieścia, wyprzedałem wszystko tego samego dnia i moja strategia poszła w piach. Nawet nagrałem chyba o tym filmik rok temu, jak byłem zdenerwowany, że straciłem potencjalnie mnóstwo pieniędzy, więc pamiętajcie o stanach magazynowych, gdy dodajecie taką ofertę do programu Ale Obniżka. I trzeci haczyk, no to nie możecie dać do tego programu każdej oferty, jaką chcecie, tylko to Allegro wybiera za Was, jakie oferty możecie zgłosić. Niejako proponuję Wam listę ofert, z których to Wy sobie wybieracie, które chcecie. Także to jest chyba największy minus tego wszystkiego. No ale co, jeżeli możecie, wykorzystajcie ten program, bo on po prostu może odmienić Waszą sprzedaż w Q cztery. I to już wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Jak sami sprzedajecie na Allegro, no to powodzenia. Cześć!